Cześć! Jak się dziś czujesz? Bo ja jestem bardzo podekscytowana, jak zwykle, za każdym razem, gdy skończę jakiś upcycling. Być może zarażę Cię moimi emocjami, zatem pozwól, że opowiem Ci o tym żakiecie. Dostałam go do przeróbki i miałam wolną rękę. Wspólnie z Basią Ravensdale, właścicielką, wybrałyśmy tylko jeden, ale ważny element. Haft słońca na plecach. Wszystko inne to intuicja, materia i historia, która sama chciała się opowiedzieć. Całość jest naszyta ręcznie, bo tak najlepiej wyczuwam materiał, to jak pracuje, jak powinien się układać na sylwetce w ruchu. I jak zawsze detale, bordiura, guziki, każdy element został dobrany z uwagą i intencją. Żakiet ma klimat lat osiemdziesiątych, jest oversize'owy, z materiału przypominającego kresz. To już samo w sobie daje pole do zabawy formą. Ale punktem odpalającym efekt wow była bordiura ręcznie haftowana, która pochodzi z łowickiej zapaski, uszytej i wyszytej przez ciocię mojej znajomej. Przez lata stała na manekinie. Czas jednak ją nadgryzł, strój się zniszczył. Na pierwszy rzut oka bordiura mocno wyblakła. Czy to ją dyskwalifikuje? Nie, bo tam, gdzie była czer, dziś jest głęboki brąz i tworzą się naturalne przejścia tonalne, dzięki którym haft maszynowy na czarnym tle wygląda jak integralna część kompozycji z naszytym aksamitem. A z przodu żakietu bordiurowe pasy w miejscach dawnych zgięć tworzą wyraziste trójkąty dodające kolejnego smaku. To niesamowite, jaka mistyka dzieje się w zestawieniu tych dwóch elementów. Mam wrażenie, że one na siebie czekały, bo to, co nowe, spotkało się tu z tym, co przeszłe i wspaniale zagrało. To właśnie robię. Nadaję nowe życie, przetwarzam, oswajam przeszłość, żeby stała się źródłem mocy.